Cześć kochani, witajcie w kolejnym vlogu. Słuchajcie, dzisiaj tak trochę nietypowo, ponieważ wpadliśmy na pomysł z Krzyśkiem, znaczy na pomysł. My się już za to zabieramy od dłuższego czasu, w zasadzie ja się za to zabieram od dłuższego czasu. Zamówiłem taki domek narzędziowy i będziemy go właśnie montować. Wczoraj z Krzyśkiem położyliśmy taką kostkę pod to. Pierwszy raz, słuchajcie, robiliśmy taki eksperyment. Musieliśmy teren fajnie wyrównać, usypać piaskiem, no i ułożyć tą kostkę. Myślę, że wyszło nam równiutko, nie młody?
No wyszło.
A to właśnie młody mój pomagier <laughs> dzisiaj.
O dziwo dobrze, nie? O dziwo dobrze, tak jest, no. Właśnie sobie wszystko segregujemy, te wszystkie części. Fajnie, wszystko jest poznaczane. Tak naprawdę jakimiś symbolami, nie? Łatwiej będzie, o wiele łatwiej będzie to później wszystko składać.
No, zaraz wam, słuchajcie, powiem, jaki to jest domek, jakiej to jest firmy, ile kosztował i tak dalej. Wczoraj zajęło nam to 3 godziny, czyli wyrównanie całego terenu, podsypanie piaskiem, specjalny taki piasek, zamówiliśmy pół tony, starczyło. No i ten piasek później zmieszaliśmy z cementem, posypaliśmy po prostu cementem po piasku. On złapał, wyrównaliśmy tą całą kostkę brukową, od poziomicy jest równiutko, jest poziom zachowany. Ale widać tutaj od boku, jak sobie staniecie, że mamy ten teren tutaj nierówny u nas na działce, bo jest mocny spadek. Ale ładnie to później sobie na koniec obsypiemy kamyczkami. Też kupiłem taki gryz, różne kamyczki, więc to będzie fajnie estetycznie wyglądać. A jeżeli chodzi o domek, to tutaj młody już właśnie rozkłada pierwsze elementy.
Przymiarka podłogi zaraz będzie.
Tak. Moja żona niesie nam napój. Przywitaj się z widzami.
Siemano.
Siemano.
No i popatrz, przymiarka.
Przymiarka na szerokość?
No na szerokość jest git. Będzie trochę wystawać tutaj.
O kurde, młody.
Kamień. Tylko teraz na długość się boję.
Na długość będzie za długi.
Myślisz?
Już to widzę, bo myśmy zrobili, słuchajcie, jedna kostka ma 60, mamy 2,40 plus fugi, czyli 2,43, a domek ma 2,45.
Kurde.
No i co? Chwila prawdy, ale już widzę, że będzie za krótkie.
No. To jest minimalnie.
Ale jajca. Chyba że jeszcze młody inne rozwiązanie. Tyłu nie będziemy przyczepiać, tylko boki i przód, na więcej śrub. Co ty myślisz o tym? Wtedy tył sobie możemy troszeczkę wyciągnąć.
No bo wtedy to by było tak o, bo ja musiał, to by trzeba było gdzieś tu mocować.
O. Tak. I zrobimy mocowania na przodzie, na bokach. Dużo, damy więcej tych kołków, a tył zostawimy po prostu lotny. Słuchajcie, wracając do domku, już wam pokażę, co to jest. Co to jest za marka. Kosztował w granicach 3000 zł. To jest taki domek narzędziowy stricte. O wymiarach, no właśnie, 2,40 na metr, 1,80 m. Domek Darwin 6x8, on się tak nazywa. I tak finalnie on będzie wyglądać. To zaraz sobie jeszcze, o tutaj może będzie lepiej widać. O.
Popatrzcie, jakie żuki. Robaczki fajne. Tak to będzie wyglądać, nie? Tutaj widać, że jest fajnie podsypany kamyczkami. Kłódeczkę się zamontuje.
No, idealnie no.
No, młody pij.
Już napiłem się.
Pij wodę.
To moje.
Która twoja? Twoja?
To no, już też piję.
Asia nam zrobiła taką z limonką, z pomarańczą, patrzcie, z lodem.
Na zdrowo.
Pokażę wam jeszcze jedną fajną rzecz, takiego typu, jak macie dzieciaki, chcecie dla nich piaskownicę zrobić na ogródku, kupcie sobie taki specjalny piasek. Ja go kupiłem w Intermarché chyba, nie? W Nysie to jest. Kinder Opil Sand. Jest to specjalny piasek dla dzieci. On kosztuje 25 kg za 40 chyba 5 zł. Jest dużo droższy niż standardowy, ale on z niego się nie robi takie bagno, błoto i tak dalej, jak na niego pada deszcz. On się robi taki fajny, słuchajcie, gliniany i dzieci mogą sobie fajnie z tego piasku modelować. Ja wam tutaj pokażę, jak on wygląda, bo już mamy wsypany do piaskownicy. O, i on jest taki biały, jak widzicie. Tylko on już teraz jest z kamyczkami, bo tutaj, wiecie, dzieci narzucały wszystkiego. Ale jest bardzo taki fajny i on się później nie zostaje na ubraniach, jak jest mokry, nie zostaje na rękach i tak dalej, więc jest naprawdę wygodny i przyjemny dla dzieci ten piasek. Młody, a ty powiedz, kiedy twój film na twoim kanale jakiś w końcu.
A zobaczymy. <laughs> A chyba najprawdopodobniej na ten weekend mamy coś w planach, ale nie będę zdradzał co.
No właśnie, to zobaczycie, bo na ten weekend szykujemy fajny wypadzik sobie wspólny, właśnie z młodymi. Czekajcie, bo telefon mi dzwoni. Słuchajcie, brak kołków w zestawie, więc musimy jechać do najbliższego sklepu kupić kołki. Kupiliśmy takie kołki, dwie paczki KSM 8 na 5 cm. Dwie paczki razem to ile będzie? 44 sztuki, tak?
Tak, no 22 opakowania.
44 sztuki, no i kupiliśmy dwa takie wiertła do betonu, czteroostrzowe one są chyba, nie?
Tak, to jest właśnie więcej ostrzy ma, no.
I za wszystko zapłaciliśmy 76 zł, także taka dodatkowa inwestycja pod ten domek, co go budujemy. Patrzcie, moi drodzy, jak to ładnie teraz wygląda. Teraz dopiero jak to wyschło, to dopiero teraz widać ten efekt, nie? My, słuchajcie, jesteśmy dumni, bo pierwsza taka nasza praca, nie?
Fugi też dobrze zrównane.
Tak, fugi równiusieńko. Wszystko jest tak, jak tutaj trochę wypłukałem, ale... Słuchajcie, coś wam jeszcze pokażę. Wyposażenie, które kupiłem do tego domku. Kupiłem też w Intermarché takie regały stojące. One są też plastikowe. Platin. One mają 170 wysokości, 70 na 40 głębokości. Na każdą półkę do 30 kg. Jeden taki regał w granicach 60 zł. Także też kupiłem to w promocji. Jest młot wyburzeniowy. Młody na urodziny dostał. Co to jest za firma?
Parkside, Lidlowska, ale dobra.
Daje radę?
Działa, no. Jest spoko.
Kawał skurczybyka.
No jest właśnie. Jest udarem, ale udar...
Ile to ma watów?
Ja dam taki lekki udar, żeby nie rozwalić ten. No nawet nie wiem, kurczę, nie mam pojęcia.
A jest tu, 1500.
1500, no, 1500.
Cada día
Jak masełko idzie.
Ta?
No.
Żeby płytka nie pękła.
una gracia es esta vida.
No chyba nie.
A to już dałeś ten właściwy, czy nie?
Nie, nie.
Cada día
Gorąca, gorąca wiertło, trzeba uważać.
No.
Teraz słuchajcie, w drugim etapie zmieniamy to mniejsze wiertło na właściwe. No i wiercimy już docelowe otwory pod nasze kołki. I rozpoczynamy.
No cóż teraz, zbieramy własne
Pasar el tiempo a tu lado. Qué alegría por haberte encontrado.
Nawet nie trzeba młotka, słuchajcie.
No.
Silne ręce.
Viendo que todo era dado.
Kolejny etap, słuchajcie, przechodzimy już do zatwierdzania podłogi do płyt. Mamy już kołki umieszczone w płytach, jak widzicie, te czerwone. No i teraz młody tylko przykręca śruby i wkrętareczką poleci. I robimy to w taki sposób, że przymocowujemy najpierw jedną część do płyt, następnie tą drugą część łączymy z tą za pomocą wkrętów, tutaj na całej długości. I kolejną, kolejną, kolejną i tak aż dojdziemy do samego końca.
Później domino.
Yo aguanto por tu cuerpo, otra señal en mi pecho, una rumba más en mi cama. Yeah. Me matas sin pensar, me montas sin parar. Quiero morir en tus labios.
Słuchajcie, moi drodzy, kolejny etap mamy zrobiony, położone narożniki i ściany. Powiem wam takich parę szczegółowych kwestii. Jeżeli chodzi o narożniki z zewnątrz, wiadomo, robimy ten taki z gęściejszą linią. I każdy narożnik, każdą ścianę, to jest akurat ściana tutaj cała, tutaj jest narożnik, każdą ścianę łapiemy za pomocą jednego wkręta. Tutaj nie ma wyznaczonych linii, gdzie tego wkręta dawać, ale my sobie go łapiemy tak, żeby po prostu one się trzymały. Okay. Teraz słuchajcie, robimy dach. I tą listwą ona jest dopasowana? Nie, mogę nie ruszać i wkręcić?
No.
Na pewno tak? Bo tu na końcu nie dałeś nic.
Nie, nie, bo tam właśnie skreślili.
Czyli tutaj musicie to do środka schować, słuchajcie.
Aha, i tu się skręca śrubami, to teraz wszystko jasne, dobra.
Na dół i siedzi.
Siedzi. No i teraz śruby.
Śruby gdzie?
A czekaj, bo nie widać tych śrub. Bo to jeszcze głębiej powinno wejść.
Ta?
Patrz, żeby tu była ta śruba.
Aha, okej.
O, ty.
O!
Jeb.
Teraz to siedzi i trzyma.
Ale masz tam tą śrubę?
Mam.
No ja mam tak na styk, dobra, dawaj. I teraz śrubą, tak.
To co? Wiercić? Dobra.
Drodzy, jak widzicie, dach mamy skończony, założony, najważniejsze. Spieszyliśmy się, bo patrzcie, co do nas idzie. Z każdej strony burza. Konstrukcja stoi, to jeszcze nie jest przytwierdzona konstrukcja do podłoża i ją można łatwo wyciągnąć, ale domek, patrzcie, nawet jak ruszamy, to on nie drgnie. Więc jest dobrze zrobiona robota. Została nam końcówka i kosmetyka, same śrubki przymocować i ogólnie cała konstrukcja. Przymocowaliśmy teraz na śruby do podłoża wszystkie ściany. To już tak wiecie, była walka z czasem, żeby nie zaczęło padać, a młody zrobił okno, zamontował. Ty młody, a czemu to okno jest takie niebieskie?
No to jest niebieskie, no.
A tam nie ma folii na tym?
Nie wiem.
To jest folia chyba.
Ta?
No, ją się ściąga, będziesz mieć jaśniej.
Aha.
I stało się, moi drodzy. Zaczyna ladzik grzmieć. Meksyk.
My mamy zawsze szczęście do wszystkiego.
No, tutaj nasze drzwi jeszcze nie poskładane, ale zabezpieczamy całą konstrukcję. Teraz wszystko na śruby już idzie. I żeby nam to nie odleciało. Tutaj mamy wspornik taki metalowy, który nam to trzyma wszystko w całość. Ojejku. Ale słuchajcie, ostatnie. Instrukcja ma 70 stron, my do 50 stron krok po kroku. A potem jak już szły chmury, to już pieprzyliśmy na czuja wszystko, wszędzie śruby gdzie się da. I instrukcję zostawiliśmy.
Ale zacina z drugiej strony, nie?
No. Idzie nawałnica jak zła.
Ole błysnęło.
No, zaraz huknie.
O, warunki pracy.
Tak się pracuje na budowie.
Szybko opada fest.
Tak?
Ja to zasłonię.
Ach.
O.
Patrzcie, efekt końcowy w deszczu. Ale się sprawuje, piknie.
Pięknie.
Jestem zadowolony z roboty, a ty?
<laughs> Spoko, tylko czemu zawsze nas to spotka?
Daliśmy radę, zdążyliśmy. Tak.
Jak nie deszcz na kempingu i ten, i okna dachowe otwarte?
No ale pierwszy raz coś takiego robiliśmy. Powiem wam, że czas finalny położenia kostki 3 godziny i montażu domku 3 godziny. Razem 6 godzin roboty. Moi drodzy, przerzuciłem się na Soniaka, bo już ciemno się zrobiło od tej burzy. Jest 15:30, zatem no tutaj robiliśmy to jednak 3,5 godzinki. Patrzcie, co się dzieje na polu. Jak pada. Nie ma tak tragicznie, a patrzcie na domek, jak fajnie odprowadza ten deszcz. Ja może przybliżę. Widać to po bokach, jak ten deszcz spływa bardzo ładnie z tego domku. Zadowolony z roboty?
Zadowolony, można się na spokojnie teraz napić kawy.
No właśnie, teraz kawunia, moi drodzy.
To jest to. Ale goniliśmy tak z tym dachem przecież, że to była masakra.
No, ale z 10 szklanek, słuchajcie, wypiłem wody z tym.
No, <laughs> było dużo.
Receptury Asi.
Będzie jaśniej, nie? W środku przynajmniej.
Mhm.
O, patrzcie, jak idzie. To się fajnie ogląda, ja tak lubię. O, idzie. No ta szyba taka responsywna.
Tylko do końca nie pójdzie, nie? Czyli tak trzeba zdjąć.
Cześć, witajcie, słuchajcie, w kolejnym dniu. Pokażę wam teraz finalny efekt tego domku. Poza drzwiami, bo drzwi jeszcze pozostaną do zrobienia, do założenia. Ale to już sobie zrobię może w przyszłym tygodniu, jak będzie więcej czasu. Tak to wygląda, słuchajcie. Domek przetrzymał wczorajszą burzę bez żadnego problemu. Ściągnęliśmy już z okna tą folię zabezpieczającą. Pokażę wam z każdej strony, jak on wygląda. No i w środku, bo w środku umieściliśmy już te dwa regały. Asia też posprzątała troszeczkę, umyła podłogę, on był troszeczkę zakurzony. I tak to finalnie wygląda. Jest spory. Kupiłem jeszcze, pokażę wam takie rzeczy, dwie. Tylko sobie buty wytrę. Daliśmy sobie wycieraczkę, żeby tutaj się nie naniosło za dużo. Taką latarkę, bo tutaj wiadomo nie ma światła, oświetlenia, którą sobie zapalamy. Ona jest na magnes w ogóle, więc sobie ją do tej belki tutaj możemy przyczepić. I jeszcze kupiłem takie dwa sensory ruchu. Tutaj, tak to wygląda. I je sobie przyczepimy gdzieś tutaj, słuchajcie, na górę, że jak się będzie wchodzić, to one po prostu same się będą zapalać. Nie są to jakieś sensory ruchu, kupiłem w Actionie po 16 zł. Latarka też z Actiona za 20 parę. 8 rano, więc otwieramy furtkę i zawijam pracować, a z wami się żegnam i do następnego vloga. Hej! Siema!
Cześć.
Możecie pomachać do kamery.
Siemanko.
Będziecie sławne. <laughs> Słuchajcie, jak wam mówiłem, pokażę wam stanowisko pracy przy okazji, jak już tu jestem. Włączamy. Młody będzie mnie szkolił zaraz z Photoshopa.
Tak.
Bo ja zawsze używam Corela, a tym razem przenoszę się na Photoshopa, bo ma fajne funkcje z AI. Tak wygląda, słuchajcie, stanowisko. Potężna jednostka do pracy. Komputer, no i drugi laptop podłączony do monitora. Sobie pracuję na dwa komputerki, bo jest dużo wygodniej. I na tym komputerze też montuję te filmy, które oglądacie. Uczę się montażu, więc to nie jest profeska. Jak chcecie zobaczyć profeskę, to na kanał moich dzieci, Kiki i Kuba Show. I tam macie fajnie zmontowane filmy przez montażystów ekipy, bo współpracowaliśmy swego czasu.